No, witam, witam z tej strony Tiger, panowie. Yy, dziękuję za to, że pomogliście zbanować stronę hejterzy Tigera Kobry. Tylko trochę za późno się obudziliście, panowie. Musiałem was poruszyć, żebyście to zrobili. Prosiłem już nie raz, nie dwa, panowie, żebyście zrobili. I mieliście to w dupie. Musiałem was poruszyć. Zobaczymy, jak to będzie długo. Czy ta strona wróci, czy nie. Mam nadzieję, że już jest tak zbanowana, że ta strona nie wróci. Hejterzy Tigera Kobry. A jak zobaczycie w necie, to ich banować znowu tyle razy, aż skasują ich konto, ich stronę. I my mamy więcej lajków. Chyba zwróciliście uwagę, panowie, no ogólnie zdziwiłem się, że wzięliście się za robotę. Czy się cieszę się z tego, wreszcie może zrozumielicie, zrozumiecie wreszcie nas, że my robimy dla was dobrze, a nie źle. Jak e, zobaczę e, dobrze funkcjonowanie naszej strony, będą rosły te lajki, to wszystko i będziecie robić, panowie, to, co ja prosiłem, to ja po prostu cofnę wam karę w sprawie grilla pierwszego czerwca. Ale to wszystko w trakcie. Nie ma tak, że ja od razu wam powiem, o, już będzie grill pierwszego czerwca. Ja muszę zobaczyć i wy musicie nam udowodnić, że jesteście fanami, że zrobicie wszystko, żeby zniszczyć tych trolli gimbusów i tak ładnie zniszczyliście ich, bo ich strona nie jest czynna od wczoraj. Zwróciłem uwagę, bo chciałem wejść na Heretykę, wywaliło mnie tam stamtąd, czyli nie istnieje. Czyli jest chyba albo ta strona sprawdzona, albo już skasowana, nie wiem, bo nie, nie patrzyłem się, nie przeglądałem to głębiej. Tylko dużo osób zgłaszało. Mam nadzieję, że będziecie to jeszcze dalej zgłaszać, panowie, żebyście ogólnie dalej banowali, jakby się pokazało ta strona ich. Wątpię w to, bo jest dużo było nienawiści, zwróciłem uwagę na tych postach, namawianie ludzi. A, a czy Face to zaakceptuje nienawiści, to wszystko zależy od Face'a, nie ode mnie. Ogólnie dziękuję panowie, że pom- pomogliście ogólnie ogarnąć tą stronę. No i zapraszam do naszej strony, do lajkowania Boston Tiger, co ma tysiąc pięćset coś, prawie zaraz będzie tysiąc sześćset lajków. Podbijajcie to, a zobaczymy w sprawie grilla, czy wycofam wam tę karę, czy ta kara zostanie. To wszystko od was, w zależności nie ode mnie. Pozdrawiam i miłego dnia, elo.